Wiesz, co robią z tej rzeki? Z tej wody z lodowca?
Lody.
Lisy w Edenie, odcinek 83, Letni lodowiec.
Dzień dobry porannie. Zastanawiam się, ile osób z nami w niedzielę rano siada i pije kawę.
A to jest chyba po raz pierwszy, jak powiedziałeś, nie dzień dobry, dzień dobry, tylko dzień dobry porannie.
Może jeszcze jestem zaspana. <laughs> Jest bardzo rano i zdecydowaliśmy się uciec przed deszczem.
Postanowiliśmy, że... O, Hipolinka też jest, zobaczcie. O, tutaj kichasz sobie, tak, z rana. No w każdym razie, postanowiliśmy, że opuszczamy Lofoty. Zresztą taki był plan. Ostatnie 2 dni padało, więc jedziemy już na ląd. Jedziemy w stronę południa, powoli, powoli w stronę południa Norwegii. No i zrobiliśmy takie małe podsumowanie, no bo zastanawialiśmy się, jakie mamy opcje. Oczywiście taką opcją najszybszą jest prom od razu do Budę, bo tak się czyta, do Budę z Moskenes.
Do Budę. Tak.
Ale zobaczyliśmy, jakie są inne opcje, bo są też inne trasy. Można jechać przez Lofoty naokoło, można jechać trochę przez Lofoty i trochę promem. No i co wyszło nam?
No i słuchajcie, no zrobiliśmy wyliczenia. Tutaj będą ćwiczenia z matematyki. <laughs> Pewnie jakiś profesor się znajdzie i powie, że źle wyliczyliśmy coś. Ale wyliczyliśmy tutaj na tablicy i czas, który musimy poświęcić na przejechanie bądź przepłynięcie promem naszego domu i koszta wszystkie wyliczyliśmy, jak to wygląda i wyszło, że tak naprawdę najbardziej optymalną opcją jest jednak popłynięcie promem już z Moskenes, czyli z Lofotów, do Budę i to jest koszt, patrzę na tablicę, około 450 zł i 3 godziny jazdy. Jak wybieraliśmy drogę lądową dłuższą, no to wychodziło może minimalnie bardziej ekonomicznie, ale to nie są duże różnice, naprawdę to jest wartość kilkudziesięciu złotych maks, a czas no jest dużo dłuższy, bo albo 2 dni jedziemy, albo 3 dni jedziemy.
No tak. No, ktoś może pomyśleć, że, bo tutaj jak widać na tablicy, to najdłuższa trasa wyniosłaby mniej więcej jakieś 10 godzin.
<laughs> 10 godzin.
Ktoś by powiedział, no jak to, przecież ten, no to 10 godzin to normalnie cyk i jedziemy i cały dzień i zrobione. Tak, no tak, ale nie w naszym przypadku, bo my jedziemy wolniej. Tutaj w Norwegii nie da się poruszać szybciej niż 80 na godzinę przy tej trasie, którą chcemy zrobić, a tak naprawdę ta prędkość jest o wiele niższa, bo są małe miejscowości, jedziemy 50, więc to jest nużące po prostu. I tak byśmy stanęli, tak to byłoby 2 dni.
Dokładnie tak, dlatego prom do Budę. Nie wiem, czy sobie zobaczymy Budę, bo w Budę ma być jeszcze niepogoda, ale no kierunek słońce, tak? Już sobie postanowiliśmy, że chcemy jeszcze trochę skorzystać z Norwegii w słońcu i śledzimy mapy pogodowe, więc zapraszamy Was na prom, ale wcześniej zapraszamy Was na kawę, bo to jest ważne.
O, tymczasem
Leave it all behind. All that brings you down. Look over the horizon with the naked eye. There's no right or wrong, only empty words molded from the average. You can leave it all. You can leave it all.
Wyjechaliśmy z Bodø i po drodze zatrzymaliśmy się niedaleko Bodø na południe, przy takiej cieśninie, która jest za mną. Cieśnina się nazywa Saltstraumen i ona jest znana z tego, że tworzą się w niej jedne z mocniejszych na świecie prądów pływowych. Chodzi o to, że no jak morze ma przypływ i odpływ, to ta woda wpływa do fiordu i wypływa z fiordu i poprzez wąską cieśninę, która ma tutaj raptem 150 metrów, przepływając, no zaczyna jakby tworzyć takie wiry, takie prądy, które widzimy za mną. To jest dość takie silne zjawisko. Oczywiście jest ono uzależnione od faz księżyca, no bo jak jest księżyc w pełni albo w nowiu, no to ta woda pływa mocniej lub słabiej. Są momenty, kiedy prędkość tej wody dochodzi aż do 20 węzłów, czyli to jest bardzo, bardzo silny taki prąd, to jest w ogóle niebezpieczne, więc raczej na własną rękę lepiej tutaj nie pływać. To jest też takie charakterystyczne, że te prądy są co 6 godzin, bardzo równomiernie. W ciągu 6 godzin przepływa tutaj 400 milionów metrów sześciennych wody, czyli naprawdę niesamowite ilości tej wody.
Natomiast prądy są raz silniejsze, raz mocniejsze, wiry są raz większe, raz mniejsze i warto przed przyjechaniem tutaj sprawdzić sobie, czy na stronie, czy tutaj w informacji, kiedy taki prąd będzie. W momencie, kiedy jest faza między przypływem a odpływem, no to tutaj prądów nie ma. Po prostu woda sobie praktycznie stoi. Jak są największe prądy, to wiry dochodzą nawet do 10 metrów średnicy.
Let the rain wash it all away. Let the sun dry the tears. The wind brings tomorrow. Be where you belong. Let the rain wash it all away. Let the sun dry the tears. The wind brings tomorrow. Be where you belong.
Słuchajcie, wypływamy na głębokie wody bez naszego mobilnego domu tym razem.
Wybieramy się na lodowiec, nazywa się Svartisen.
Svartisen?
Svartisen, przepraszam, to tak zen, czyli tak spokojnie, tak, że bardziej Svartisen.
No, myślę, że na spokojnie.
Znajduje się gdzieś tam za nami. Dzisiaj nie będziemy się wspinać na lodowiec, bo to wymaga już wyprawy z przewodnikiem, trzeba mieć sprzęt. No to nie jest do końca chyba jakby dzisiejszy nasz plan. Naszym planem jest to, żeby podejść sobie pod lodowiec. Nie wiem, czy będzie można dotknąć, ale przynajmniej poznać chociaż trochę i go zobaczyć z bliska.
Tak, to nie jest też aż takie proste, ponieważ sami sobie pod niego podejść nie możemy. Żeby się do niego dostać, najłatwiej wziąć łódkę, to znaczy dostać się na łódkę. Kurs za jedną osobę to jest cena 200 koron, mniej więcej 100 zł na osobę, ale to już jest w dwie strony. Płynie się dość krótko, bo 10 minut. Pytaliśmy się tutaj lokalsów, czy można kajakiem, no to nikt nie polecał. <laughs> Powiedzieli, że to jednak jest za duża odległość.
Ciężko powiedzieć, no nie jest to mała odległość. Myślę, że ktoś taki sportowy by spokojnie to przepłynął. Co jest fajnego jeszcze w tym bilecie, o którym Zosia mówiła, to jest to, że można sobie go wykorzystać w ciągu doby, zdaje się. To znaczy można popłynąć tam i wrócić kiedy się chce w ciągu doby, chociaż nie jestem przekonany, czy można to zrobić następnego dnia.
Jak będziecie się wybierali na taki lodowiec, to sprawdźcie sobie godziny. Taka łódka płynie mniej więcej, pływa mniej więcej co godzinę. Ciekawostka jeszcze, jak dopłyniemy, to jeszcze 3 km musimy przejść, zanim ten lodowiec zobaczymy tak z bliska, z najbliższego punktu, z jakiego możemy zobaczyć. Ale na przykład dla tych, którym się chodzić nie chce, są rowery tam na miejscu już do wypożyczenia, 70 koron za rower za 3 godziny.
A jeżeli chodzi o samą wędrówkę, no to nie trzeba mieć nie wiadomo jakiego sprzętu, wygodne buty, żeby się po prostu przejść.
Cześć, super, że jesteś. Jeśli lubisz oglądać nasze filmy i chcesz być na bieżąco z tym, co się u nas dzieje, zapraszamy do subskrypcji, czyli po prostu kliknij ten czerwony przycisk pod filmem. To jeden ruch twojego palca, a bardzo duża pomoc dla nas, lisów. Dobiliśmy do przystani, wszystko się zgadza. Prócz tego, jaka jest odległość do lodowca, bo nagle się okazuje, że mamy 5,4 km, a nie 3. No ale taka różnica to nawet fajnie. Więcej sobie pochodzimy. Robi się coraz cieplej. Ja już zrzuciłem kurtkę. Kto wie, co jeszcze dzisiaj zrzucę.
No ja to się odziałam jak w góry, a w sumie jesteśmy w górach.
No w sumie tak, no ale właśnie bardzo się z tego cieszymy, że jest taka pogoda. Ogólnie się zwykle cieszymy z dobrej pogody, ale ostatnie parę dni padało. No pogoda była słaba, słyszeliśmy nawet, że to takie jedno z gorszych lat w ostatnich latach.
Tak podobno jest.
W Norwegii w sensie. No ale dzisiaj jest super i tym bardziej dobrze, bo właśnie idziemy sobie na taką miłą wycieczkę górską.
I jesteśmy w Parku Narodowym. Jednym z bardziej zróżnicowanych podobno parków narodowych Norwegii pod względem krajobrazu właśnie.
Saltfjellet SVARTISEN.
Co znaczy?
Czarny lód z Solnej Góry?
Dokładnie, tak to przynajmniej tłumaczy pan tłumacz internetowy. <laughs> I aktualnie uprawiamy Friluftsliv, co znaczy w wolnym tłumaczeniu spędzanie czasu na świeżym powietrzu. Tutaj, jeżeli chodzi o Norwegów, to oni mają zamiłowanie do właśnie spędzania czasu na świeżym powietrzu.
Widzimy ludzi w różnym wieku, którzy aktywnie spędzają czas na wolnym powietrzu. Wydaje mi się, że warto z nich brać przykład. Zresztą kogo nie poznajemy, to mówi, że tutaj w Norwegii są wspaniałe warunki na takie różne sporty i letnie, i zimowe, czyli biegówki, podróże w góry, narty. No jest tu naprawdę co robić na świeżym powietrzu. Ja się generalnie nie dziwię, że Norwegowie to uwielbiają.
Doszliśmy do takiego rwącego potoku, który wypływa z samego lodowca. A lodowiec jeszcze tam przed nami, trochę wyżej. Okazuje się, że to, że wystarczą takie buty zwykłe, jakieś takie adidasy, to nie jest do końca prawda. Moim zdaniem trzeba mieć pod koniec tej podróży trochę lepsze buty, takie trekkingowe, może górskie. No okej, adidasy też dają radę, ale moim zdaniem są no takie troszeczkę słabawe, bo tu trzeba się po takich skałkach powspinać trochę.
Słuchajcie, ta kupka śniegu za nami, niestopiona jeszcze po zimie, to jest właśnie lodowiec, do którego pragnęliśmy dojść i nam się udało. Dalej nie możemy, ponieważ to podobno grozi lawiną chociażby. Tak czy inaczej ja bardzo polecam spacer tutaj. Nie wiedziałam nawet, że ten szlak będzie może nie to, że wymagający, bo wymagający nie jest, nie jesteśmy zmęczeni, ale jednak to, że takie nierówności były, to, że szło się po takich obłych kamieniach, powodowało takie poczucie, że ten lodowiec jest mniej dostępny właśnie. Lodowiec Svartisen kiedyś był tak naprawdę jednym lodowcem, no ale w czasie on się podzielił na dwa i jeden z nich jest drugim co do wielkości lodowcem w Norwegii, jeżeli mówimy o kontynencie.
No bo większy znajduje się na Svalbardzie, czyli na wyspie, no więc no tutaj go nie wliczamy do kontynentu.
No i drugi, który powstał po podzieleniu się, jest czwarty co do wielkości, jeżeli mówimy o Norwegii. A my teraz znajdujemy się przy jednym z najbardziej popularnych jęzorów właśnie tego lodowca, który się nazywa Engenbren.
Engenbre. Oczywiście akcent troszkę inny.
I jest taka ciekawostka, jedna z odnóg tego właśnie jęzora schodzi do jeziora, co powoduje właśnie ten lodowiec najniżej położonym lodowcem na kontynencie europejskim. Około 10 metrów nad poziomem morza. Nisko.
No bardzo nisko, no to 10 metrów to
No takie 5 mnie.
<laughs> na wysokości trzeciego piętra, tak jakby, no od poziomu morza jest bardzo nisko.
<laughs>
Ja myślałem, że lodowiec to jest wysoko w górach, a tu się okazuje, że proszę bardzo, 10 metrów nad poziomem morza można też mieć lodowiec.
No więc właśnie, a ty jesteś w t-shircie na krótki rękawek, ten lodowiec jest niewiele wyżej od nas i jakoś się nie roztapia.
No właśnie, to no, widać rzekę.
<laughs>
Wypływa z niego rzeka, ale żeby się tak bardzo roztapiał, nie ma pluchy.
A wiesz, co robią z tej rzeki? Z tej wody z lodowca?
Lody.
Lody może też robią. Jakby tu Eskimosi jeszcze przesiadywali, może byśmy mogli od takiego Eskimosa <laughs> lód wziąć.
No bo kolor jest ładny. Taki niebieski. Niebieski kolor.
Z tej wody bierze się prąd. No może nie dosłownie bierze się prąd, ale spływająca woda napędza elektrownie wodne.
O, no i super.
My zrobiliśmy sobie tylko wyprawę pod jęzor. Można oczywiście za sprzętem <laughs> ruszyć dalej, ale już z przewodnikiem, tak jak mówiliśmy. No to jest w granicach, myślę, 1500 koron za jedną osobę, ale pewnie warto, bo oglądałam filmiki, jak taka wyprawa wygląda. Oczywiście raki na nogi obowiązkowe, <laughs> wypożyczyć można. Ostatnia łódź, którą możemy wrócić na parking i do naszego samochodu, jest o 19:30. Mamy trochę mniej niż 2 godziny. Myślę, że zdążymy.
Ale ostatnia łódź o 19:30 jest tylko do końca sierpnia. Później już jest, no bo tak, no bo się pewnie ściemnia.
A,
Trzeba sprawdzać ten rozkład, jeżeli chodzi też o miesiące, w których jeżeli chcecie tutaj przyjechać, przyjedziecie.
to prawda. Tak czy inaczej mam nadzieję, że nie zostaniemy tu na noc. Nie możemy, bo Hipolina sama w domu na noc, no chyba nie powinna zostać.
No to musimy w takim razie kończyć i iść.
Idziemy <laughs> i kończymy. Zdążyliśmy na prom, na łódkę i sprawdzamy, czy nasza Hipolinka jest w domu. Cześć, Hipolina! Cześć! No kto tutaj jest taki kochany? Jej! No taką radość to ja rozumiem. Cześć! I teraz zabawa.
Kijaszek.